Próba, ładnie Grzesiek. Gramy, gramy, to samo. Siadaj go! Nie ma ich tu, całkowicie ich nie ma. Dobra! Mocniej to! Tak jest.
A ja miałem wiedzieć, wcześniej nie było czegoś takiego, nie?
Zawsze na kółkach trzeci mecz zawsze mamy jakieś takie.
Nie wiem, tym bardziej, że mówię, tu też to się nie dzieje.
Tak jest! Gol! Brawo! Klasyk! Klasyk! Siadaj wysoko, Adrian, od razu! Nie grają, nie grają piłką, my gramy! Tak jest, siadaj to! We dwóch! To musi być skończone! Tak jest! Brawo, Grześ! Brawo, Grześ! Chodzić mocno! Tak jest, byku! Wzór! Mocno! Do tyłu! Brawo! Swoje! Na wejściu! Dużo miejsca! Strona! Tak jest, do strzału, hup! Tak jest, byku! Wzór! Grzesiek! Grzesiek! Wiesz, woda, brawo, piękny meczyk. Woda. Jest. Pokryj. Brawo. Tak jest. Brawo, brawo, brawo! Super. Brawo, brawo. Nie ma, nie ma. Nie zgub tego. No kurwa! Gramy, gramy.
Dobra, nic się dzieje, dawaj!
Dawaj, dawaj. Złap pozycję Julka, pamiętaj z środka. Brawo, Olaf! Puszczaj Adiego! Nie ma ich, we dwóch idą!
Witam serdecznie, kapitana.
Cześć!
Jak tam?
O! Idą zmiany, Jula! Na takich bramkach się zmienia! Pięknie, brawo Julek! Nic, wysoko stoimy! Nie schodzimy niżej w ogóle!
Aldima, patrz jaki pięty ja.
Brawo, brawo, Kamil! Coś kupujesz. Pany, pany!
Widać, widać.
Łap minutę, łap minutę, czekaj chwilę, minutę, nie tylko nie z tyłu, kogoś z przodu. Johnny.
Uwaga. Brawo, brawo, łap! Wzór, Olaf! Brawo! Brawo, Rafał! Tak. Rafał, minutkę! Dawaj, tu, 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 przy naszej. Rafał, minutka, chodź. Dobrze, dobre zachowanie. Pięknie! Pięknie, Sosem we dwóch! Trzech! Dobrze, Grzesiek, ładna akcja. Trudna piłka to była. Byliśmy, hej! Poszedł sam!
osiem trzy.
Pięknie, Adrian! Idealny timing! Wzór! Super wyjście! Dobrze. Idziemy, idziemy. Siadamy, siadamy, nie ma go w ogóle, nie ma tam grania. Nie grają w ogóle tam piłką. Poszło was dwóch! Poszło was dwóch! Puknie, kurde, brawo! Brawo! Jest Rafał, tego. Julek, chodź minutkę, złap minutkę. Czysto i mocno. Brawo, Olaf. Masz przód, masz przód. Poszli we dwóch, Rafał. Jest was dwóch, trzech. Pięknie, Adrian. Idealny. Julas. Idealna asysta, Rafał, dobry timing. Grają, grają, czysto, czysto. Dobra, ustaw, ustaw go. Nie ma, nie ma go. Brawo, Olaf. Perfekt. Super. Żyje tam, widzę, cały czas. To idziemy. Dawać to. Wciągaj, wciągaj. Pięknie. Super, super, Julek, super. Dalej, dalej! Środek, środek, mocno, mocno, środek! O! Kapitalna brameczka, brawo Julek.